Dziś w serwisie informacyjnym Telewizji Obiektyw między innymi Jasielski Szpital uruchomił poradnię urologiczną. Trwa budowa nowej siedziby Przedszkola Miejskiego numer jeden w Krośnie. W sanockim skansenie gościła ekipa filmowa z Izraela. Jasielski Szpital uruchomił poradnię urologiczną. Konsultacje urologiczne odbywają się w budynku przy ulicy Chopina.
Poradnia ma podpisany kontrakt z Narodowym Funduszem Zdrowia. Jest to bardzo istotne, dlatego że pacjenci powiatu jasielskiego będą mogli skorzystać bezpłatnie z porad urologa.
Poradnia urologiczna dysponuje aparatem U S G. Możemy tutaj pacjentów dodiagnozować czy, czy zaopatrzyć urologicznie w sytuacjach takich nagłych, można powiedzieć, ambulatoryjnie nagłych. Poradnia będzie czynna raz w tygodniu od godziny piętnastej do godziny dziewiętnastej. Będą to środy.
Na Podkarpaciu co roku diagnozuje się około tysiąca zachorowań na raka prostaty. Jest to jeden z najczęściej rozpoznawalnych nowotworów u Polaków. Im wcześniej wykryty, tym większe szanse na jego wyleczenie. dwudziestego drugiego stycznia Szpital Specjalistyczny w Jaśle zorganizował Białą Sobotę Urologiczną.
Cieszy dzisiaj właśnie ta Biała Sobota i to zainteresowanie pacjentów, którzy mogli tutaj dostać diagnozę i ewentualnie podjąć później w przyszłości leczenie. Cieszy również to, że po wielu, wielu latach pojawia się szansa leczenia urologicznego w Szpitalu Jasielskim. Tutaj dzięki przychylności placówki krośnieńskiej, też przy współpracy z doktorem Sobierajem, taka możliwość się rzeczywiście pojawiła i te podstawowe zabiegi będą już mogły być wykonywane w jasielskiej placówce.
Profilaktyka jest podstawową rzeczą, ponieważ od tego musimy zawsze zacząć. Ciągle apelujemy do mężczyzn po pięćdziesiątym roku życia, żeby się badali, żeby robili badania P S A, żeby się nie bali urologa, nie bali chirurga onkologa. Jest ważne, aby mężczyźni się samo uświadomili, że zadbam o swoje zdrowie, zrobię sobie raz w roku badania, będę dłużej żył, będę bardziej aktywny, będę mógł cieszyć się życiem.
W przyszłości ma zostać uruchomiony pododdział urologiczny w Jasielskiej Lecznicy.
Przygotowujemy się również do rozszerzenia zakresu świadczeń w zakresie oddziału chirurgii ogólnej i onkologicznej o zabiegi właśnie urologiczne, co jest również bardzo istotną sprawą dla szpitala, przede wszystkim dla pacjentów.
Długo oczekiwany, ponieważ już w dwa tysiące osiemnastym roku zakupiliśmy urządzenia do zabiegów laparoskopowych dla pacjentów urologicznych i te urządzenia wreszcie będą mogły być wykorzystane.
Rak prostaty diagnozowany jest najczęściej u mężczyzn powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia. Z kolei rak jądra atakuje głównie ludzi młodych, pomiędzy dwudziestym a czterdziestym czwartym rokiem życia.
Blisko siedem i pół miliona złotych będzie kosztować nowa siedziba Przedszkola Miejskiego numer jeden w Krośnie. Budowa obiektu ruszyła pod koniec ubiegłego roku i ma zakończyć się latem. Inwestycja realizowana jest przy ulicy Bohaterów Westerplatte na miejscu wyburzonego starego budynku.
Będzie to przedszkole, które będzie przedszkolem sześciooddziałowym, które będzie całe w systemie parterowym. Tak jak mówiłem, będzie naprawdę bardzo nowoczesne, a jednocześnie spełni wszystkie warunki, które dzisiaj dla rozwoju dzieci powinny być spełnione i są oczekiwane i przez rodziców, a szczególnie przez też nauczycieli i opiekunów jako warunki do pracy.
Nowa siedziba będzie liczyć około tysiąc trzysta metrów kwadratowych. Na dziedzińcu od strony południowej zaplanowano zadaszony taras z przeznaczeniem do zabaw na świeżym powietrzu, a na dachu budynku zostanie zamontowana instalacja fotowoltaiczna.
Poprzedni budynek, ten, w którym do tej pory przebywały dzieci, był budynkiem w tak, wybudowanym w takiej technologii, która miała funkcjonować przez około dwadzieścia lat. Ówczesne standardy budowlane właśnie taką żywotność dawały tamtemu budynkowi. Przetrwał z nami szczęśliwie czterdzieści trzy lata. Był budynkiem, który dzięki naszym staraniom, zabiegom był ciągle remontowany i można było w nim prowadzić zajęcia. Natomiast na pewno był to budynek, który wymagał wyburzenia i budowy nowego.
W nowej siedzibie powstanie sześć oddziałów dla stu pięćdziesięciu dzieci, czyli będzie o dwadzieścia pięć miejsc więcej niż dotychczas. W związku z budową w tym roku szkolnym Przedszkole Miejskie numer jeden funkcjonuje w budynku Szkoły Podstawowej numer cztery.
Gościmy dzieci w tym momencie w czterech salach budynku Szkoły Podstawowej numer cztery. No nie ukrywajmy, nie są to łatwe warunki dla nikogo z nas, ani dla rodziców, ani dla dzieci, ani dla nas, dla, dla pracowników. Myślę, że dokładamy na tyle dużo starań, że, że każdy czuje się odpowiednio zaopiekowany. Jednocześnie cztery oddziały klas Szkoły Podstawowej numer cztery są tymczasowo przez ten rok w budynku na ulicy Mickiewicza.
Na realizację inwestycji samorząd Krosna pozyskał dofinansowanie w wysokości trzech milionów złotych. Środki te pochodzą z budżetu państwa. W sanockim skansenie gościła ekipa filmowa z Izraela. Film będzie opowiadał historię życia cedyka Baal Szem Towa, jednego z twórców hasydyzmu na terenach dawnej Rzeczpospolitej.
על לבבך ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך.
We, we try to make it authentic, maximum authentic. How the Jewish lived in this village two hundred sixty years ago. They lived in neighbors of Polish, in, in good neighborhood, in uh, be friend together. The main actors is one Jewish, and one is a Polish. And they, the best friend, one is a carriage, uh, uh, horsing rider, and one is a rabbi. In the story of the rabbi, he goes on and on and on and on to tell this story, the story about the Hasidic.
Jest to historia bardzo ważna dla Żydów ultraortodoksyjnych, zarówno Izrael, jak i Żydzi, którzy są rozsiani po całym świecie, i w Stanach, i w Europie, no wszędzie, wszyscy bardzo wyczekują ten film.
Zdjęcia kręcono między innymi w synagodze oraz domu żydowskim.
Sama lokalizacja tutaj nieprzypadkowo wybrana, bo, bo jak sami stwierdzili reżyser i ekipa, no miejsce idealnie nadające się do, do stworzenia właśnie tegoż, tegoż materiału. Stąd też i dla nas pewnego rodzaju wyzwanie, bo ekipa izraelska działa zupełnie inaczej jak ekipy, z którymi do tej pory mieliśmy do, do, do czynienia. A rzeczywiście dla nas wygląda to troszeczkę wszystko chaotycznie, oni czują się w tym, w tym doskonale.
Premierę filmu zaplanowano na ten rok. Tu i teraz to tytuł wystawy malarstwa Joanny Bajcar. Artystka lubi łączyć różne materiały i eksperymentować z fakturą. Aktualnie jej pracę można oglądać w krośnieńskiej Piwnicy pod Cieniami. Wystawa ukazuje przekrój działalności twórczej artystki.
W tej sali, w której stoimy, to są prace z mojej drugiej wystawy, która się nazywa pod tytułem Tu i Teraz. One są zupełnie inne, natomiast w tym pomieszczeniu obok to są obrazy z mojej pierwszej wystawy pod tytułem Przebudzenie i różnią się i kolorystyką, i właściwie technikami, których używałam. Wszystkim się różnią, są po prostu inne. Ale przedsta- przedstawiłam również tamte y, prace, można powiedzieć, żeby było, żeby ktoś miał porównanie, gdzie zmierzam.
Pani Joanna łączy w swojej sztuce różne techniki wykonania. Jest to olej, tempera, pastel, więc jak się Państwo rozejrzycie, możemy w każdej sali odkryć coś dla siebie, coś innego. Każdy z tych, każda z tych prac, można powiedzieć, mówi o czymś innym. Są to jej emocje, wydarzenia dnia codziennego, to wszystko, co ją otacza. Przyroda, dom, dziecko.
Artystka do wykończenia swoich obrazów używa często barw metalicznych i złota.
Gdzieś powiedziałam właśnie, że mają trochę taki wymiar marzeń sennych, przez to, że jak spojrzymy na nie, to są lekko jakby rozmazane, niedopowiedziane, także to tak jakby ze snu. Są również takie, które mają kilka warstw pod spodem kolorystycznych i są zdrapywane szpachlą i wtedy też uzyskuję no, zamierzony efekt.
Wystawa malarska Joanny Bajcar będzie dostępna dla widzów do piątego lutego.